Dobrze, witam bardzo serdecznie. O ile Łeba nie jest mi obcym miastem, to jednak po raz pierwszy znajduję się tutaj na tej pięknej konferencji, gdzie możemy dzielić się aspektem wychowawczym. Z wykształcenia oczywiście jako ksiądz jestem teologiem, ale jednocześnie pedagogiem. Z tego względu, że te szlify pedagogiczne miałem na uniwersytecie, ciekawostka, salezjańskim, ale Wydziale Nauk o Wychowaniu. Ten Wydział Nauk o Wychowaniu na UPS-ie jest już od lat 80. I tutaj intuicja ówczesnych profesorów, że nie utworzyli wtedy Wydziału Pedagogicznego, ale już połączyli ze sobą pedagogikę, psychologię, socjologię i te nauki humanistyczne ze sobą są połączone na jednym wydziale. Już wówczas. Szanowni Państwo, dlaczego ten perspektywa tradycji salezjańskiej? No jestem salezjaninem, ale dane mi było też kilka lat przeżyć w Turynie. Turyn, czyli miasto świętych, gdzie jeden święty kształcił drugiego. Mogę tylko tak po jednej linii powiedzieć, Józef Cafasso był kierownikiem duchowym Jana Bosko, a Jan Bosko wychował Dominika Savio. I tutaj mamy, powiedzmy, tę piękną korelację świętości. Świętość dla mnie równa się dobre wychowanie. I mówimy o towarzyszeniu młodzieży w procesie wychowawczym. Wziąłem sobie taki slajd, to jest w naszym zgromadzeniu jeden ze zdjęć, może takich obrazów przy jednej z myśli wychowawczo-duszpasterskiej, którą kształtujemy, przełożony generalny przekazuje na cały świat. Jedna myśl w roku. I to idzie na cały świat, tłumaczenia i daje nam to jakiś model wychowawczy. Szanowni Państwo, tutaj bardzo ważna rzecz, żeby wychowanie wprowadzało młodego człowieka w życie kulturowe, społeczne. Potrzebna jest właśnie ta kultura. Potrzebne jest korzystanie z kultury, ale uczenie również i kultury. Jak ją tworzyć? To właśnie dzięki kulturze człowiek może wyrażać swój światopogląd, ale też odpowiadać na pytanie dotyczące życia, w jakim się znajduje. Ale co zauważamy? Jestem również w zarządzie Forum Europejskiego Nauczania Religii i zaczynamy sobie dyskutować, że dzisiejsza młodzież ma problemy z dekodyfikacją niektórych aspektów kultury religijnej również. Pojedźmy sobie do Londynu, gdzie jest duża część eksponatów w British Museum o inspiracji chrześcijańskiej i wielu nie potrafi dekodyfikować tych obrazów na przykład. A więc jest potrzebna ta kultura, która nam pozwala wejść w te relacje pomiędzy wychowankiem a młodym, a wychowawcą. Ja ich nazywam osobą towarzyszącą. Często używaliśmy pojęcia mistrz. Dzisiaj się mówi o mistrzu, tym, który prowadzi mnie na szerokie wody naukowe. Ale właśnie ten mistrz, który ma kształtować, ukształtować dojrzałą osobowość. A więc dzięki temu wychowaniu integralnemu, gdzie faktycznie potrzebujemy rozwinąć w młodym człowieku co? Ten aspekt fizyczny, aspekt intelektualny, na który dzisiaj bardzo mocno się kładzie nacisk. Ale przecież wiemy dobrze, że dzisiaj możemy uczyć się z różnych stron, natomiast wychowywać nie do końca potrafimy. Ale też pamiętajmy o aspekcie duchowym, religijnym. Przecież człowiek sobie tworzy religię sam. Ja mówię, nie ma ludzi niereligijnych, tylko inaczej wierzących. Młodego człowieka w Turynie spotykam i mówię, jak fajnie, że ciebie spotkałem, bo on miał na koszulce napisane Grazie a Dio sono ateo, czyli dzięki Bogu jestem ateistą. Od razu mnie sprowokował do tego, żeby powiedzieć, no halo, chodź tutaj, chodź. Ja akurat jadę na apostolat, czyli ze studentatu naszego jadę do jednej z oratorium takiego turyńskiego i mówię, chodź, muszę z tobą porozmawiać. Mówię, jesteś świetnym przykładem na to, że Bóg istnieje. Jak to? Ja jestem ateistą. Ale zobacz, gdyby Boga nie było, to ty byś nie musiał być ateistą. No tak zaczął sobie myśleć troszeczkę. Moi drodzy, a więc towarzyszyć, być blisko. Ta pedagogia towarzyszenia wskazuje na trzy takie punkty. I tutaj zauważmy sobie, właśnie, wskazuje na doświadczenie ludzkie, na refleksję, na działanie. To jest jakiś pewien proces. To wszystko pomaga w wyborze drogi życiowej opartej właśnie o tym, co mówimy, o ten system wartości. Trochę się irytuję, kiedy my mówimy o wartościach, a nie mówimy o jakich wartościach, o jakie wartości nam chodzi. Mówimy o wartościach europejskich. Bardzo dużo spotkań czy konferencji mieliśmy w Rzymie na temat wartości europejskich. Mówię, jakie to są wartości? Żeby te wartości nie były antywartościami w pewnym momencie. Żebyśmy to nie przełożyli, dlatego potrzebujemy logiki również. W przypadku relacji, w przypadku towarzyszenia, logiki słuchania, mówienia, co jest bardzo ważne w dzisiejszej wielokulturowości i wieloreligijności.
Teraz kilka myśli odnośnie do teorii. Otóż młodzież w dobie przemian. Profesor Śliwerski w takiej jednej ze swoich monografii napisał współczesne teorie nurty i wychowania. 18 różnych koncepcji wychowawczych podał. Ale to jeszcze nie są wszystkie. Doszedłem do jeszcze innych koncepcji, które pokazują, że refleksje pedagogiczne, studia wskazują na jeszcze większą liczbę właśnie koncepcji, na których się powołujemy dzisiaj. Studia i badania na ten temat, na temat nurtów, kierunków pedagogicznych właśnie potwierdzają, że dzisiaj powinniśmy skupiać się na proponowaniu takich nurtów i koncepcji wychowawczych, które będą efektywne i będą wpływały na kształtowanie dzieci i młodzieży. One mają być efektywne, bo zauważmy, że są potrzebne. Potrzebne do kształtowania tych ideałów, wartości, a jednocześnie religijności. I warto się zapytać, jaki kierunek wyznaczać, jaki kierunek wychowawczy dla współczesnej Polski, dla Europy dzisiaj. Czy Kościół i rodzina, czy też szkoła będą miały jeszcze na tyle silną pozycję wychowawczą, aby odpowiednio przygotować dzieci do życia. Taki jest cel. Kształtujemy, uczymy, wychowujemy, żeby te dzieci mogły funkcjonować w przyszłości w środowiskach. No ale też warto zadać sobie pytanie, czy właśnie ta gęstsza sieć nowych technologii zdominuje współczesne wychowanie? Czy te teologie będą, nowe technologie zdominują? I właśnie w odpowiedzi na te i podobne pytania trzeba zaznaczyć, że w procesie wychowania młodzieży istnieje wiele pułapek takich wychowawczych. 15 lat pracowałem przy tablicy w szkole, zarządzając szkołami jako dyrektor, wicedyrektor, a później troszeczkę już i naukowo pracując. Wiem bardzo dokładnie, że często właśnie tego typu podejście, że dajcie tym dzieciom spokój, one przecież jeszcze są malutkie, jeszcze wyrosną, jeszcze zrozumieją. No nie do końca jest to logiczne i dla mnie to jest takie stwierdzenie, że ubrudzę sobie ubranie, a potem wyczyszczę. No o ile z ubraniem można sobie w jakiś sposób poradzić, no to z wychowaniem już będzie ciężej. I dlaczego mamy właśnie tego typu problemy? Dlatego, że może za mało towarzyszymy dzieciom. I teraz przechodzę właśnie do koncepcji towarzyszenia.
która ma swoje uzasadnienie, ponieważ młodzi ludzie, i to jest też wiem, bo realnie pracuję też z młodzieżą. Jeżdżę na parafię, chociaż proboszczem nie jestem, ale jeżdżę na parafię, z młodzieżą się spotykam. Ostatnio prowadziłem kurs taki liderów grup parafialnych, ale oczywiście na co dzień ze studentami przebywam. I widzę, że są często zranieni, osłabieni, rozdarci, czasami zinstrumentalizowani. I właśnie zaakceptowanie pedagogiki, w której dominuje szacunek do młodego człowieka, do jego wielkości, do jego godności, do jego delikatności. Wiemy, że dzisiaj młodych się nazywa płatkami śniegu. Są delikatni. Właśnie tu jest ta konieczność, konieczność towarzyszenia. Mówi się, że współcześni badacze, nawet i ekonomiści, wspominają, że wychowanie to jest jedną z najlepszych inwestycji i pojawia się ono w centralnym miejscu współczesnych społeczeństw. I o to tu chodzi. Trzeba na to naciskać, że wychowanie jest rozumiane i powinno być rozumiane jako służba względem dzieci i młodzieży, aby przygotować ich do życia w społeczeństwach. I dzisiaj chcemy czy nie chcemy, wielokulturowych, wieloreligijnych. To musi być, to już ta świadomość musi się pojawiać. I właśnie w tym sensie, głównie w państwach Unii Europejskiej, myśli się o umocnieniu tej edukacji, która w znacznym stopniu właśnie odnosi się do wartości i kompetencji w zakresie jakim? Kultury, w zakresie profesjonalności czy języków obcych. Ale, proszę Państwa, nie tylko o to tu chodzi. Tu potrzebujemy faktycznie towarzyszenia młodzieży, która również ma odniesienie w historii. Ja tutaj spojrzę na kogoś takiego, kto się nazywa Silvio Antoniano. On jest naukowcem, można powiedzieć, swoich czasów, 1540-1603, który dzięki wielu doświadczeniom pedagogicznym opisywał w swoich pracach badawczych, w tak zwanych traktatach o wychowaniu chrześcijańskim dzieci. Silvio Antoniano w historii jest przedstawiony jako dostojnik. Był kardynałem. Był ambasadorem kultury, katolickiego nurtu pedagogicznego w epoce posttrydenckiej. Uwidaczniał on konieczność bycia wśród wychowanków i ingerowania w ich kształt i w ich kształtowanie za pomocą właśnie szacunku, godności, podpowiedzi, miłości, dobroci.
I proponowany przez niego nurt wychowawczy trafnie ujmuje cytat z jego publikacji: człowiek, którego młodzież się boi, nie zaskarbi sobie serc. Taka postawa nie prowadzi do kształtowania charakterów, bowiem osoby zmuszane do wykonywania poleceń przez strach, one nigdy tego nie nabędą. Metoda jest ta słaba, jest to metoda nietrwała. Co należy teraz robić? I spróbujcie pomyśleć, ktoś, kto 5 wieków temu daje nam taką teorię. Trzeba natomiast pracować z miłością. Wówczas będzie się przez młodzież kochanym i szanowanym. Należy zatem dbać, aby strach nie miał wymiaru niewolniczego czy służalczego, ale w sposób dziecięcy był okazywany względem kochającego ojca. I tutaj jest taki przykład, gdzie dziecko boi się gniewu ojca, ponieważ go kocha i nie chce mu uczynić przykrości. To jest właśnie dlatego. I Silvio Antoniano pokazuje i podkreśla rolę towarzyszenia wychowankom, zauważa, że nie można zapomnieć w tym procesie o wymiarze ludzkim i obywatelskim. I dlatego tutaj mamy odniesienie, że chce wychowywać obywateli i chrześcijan. Koncepcję tę ujmował w praktyce towarzyszenia wychowawczego z perspektywy ludzkiej, religijnej i moralnej. I teraz sobie pomyślę, no tak, ja tutaj mówię o księdzu Bosko, o tym pedagogu, który już się w historię pięknie wpisał. Po 5 wiekach jedna z Włoszek, Elisabetta Patrizi, znowu odkurzyła ten problem towarzyszenia młodzieży i mówi, że ten temat wymaga pogłębienia. I wracam do księdza Bosko. Księdza Bosko, którego znamy jako inicjatora, jako fundatora wielu szkół, ośrodków wychowawczych. I o nim właśnie jeden z największych znawców systemu prewencyjnego, Piotr Pietro Braido, mówił, że ukazywał właśnie Jana Bosko w gronie pedagogów, którzy wnosili do historii pedagogiki wiele cech systemu zapobiegawczego. Ale również to wskazał dla salezjanów, pedagogów, właśnie wskazał nowe wyzwania, wśród których można wyszczególnić i zauważmy zadbanie o odpowiednie struktury i metody potrzebne do opieki nad dziećmi, nad młodzieżą, zapewnienie im stałej opieki materialnej, duchowej, intelektualnej. Bez tego nie da rady pójść do przodu. I w opinii właśnie księdza Bosko młodzi posiadali, i tutaj trzeba to podkreślić, zdolność Zdolność poznawania, rozumienia, zdolność konfrontowania, wybierania, decydowania. No trzeba im dać też wolność pewną, ale w tej wolności towarzyszyć, pokazywać, uskuteczniać właśnie tę drogę. Dlatego podkreślając istotę pedagogii towarzyszenia, podobną ideę głębokich więzi w relacjach szkolnych powinniśmy pokazywać, ogólnospołecznych. I właśnie tutaj na to zwrócić uwagę. O tym pisał też Lorenzo Ferraroli, który zajmował się we Włoszech na północy tak zwaną Casa Famiglia dla takich trudnych, troszeczkę trudnej młodzieży. Właśnie zaznaczał w swoich badaniach, że potrzeba jest kształtowania osobowości młodzieży przede wszystkim w okresie dojrzewania, kiedy rodzice, wychowawcy i środowisko społeczne musi się dostosować do różnorodnych zadań wynikających z rozwoju wychowanków. Oczywiście ja skracam moją wypowiedź, ponieważ jak już wcześniej moi przedmówcy wspominali, że mam już tekst przygotowany. Chcę tylko pokazać jeszcze, że ważnym zadaniem towarzyszenia jest pomoc w wyborze odpowiedniego stylu czy modelu życia we współczesnym społeczeństwie. Musimy to wskazać, towarzyszyć. Jan Bosko pokazuje nam, że ten system prewencyjny, zapobiegawczy jest potrzebny, żeby nie wpadać w te pułapki wychowawcze. Musimy właśnie towarzyszyć. Zachęcał nauczycieli wychowawców do bycia z młodzieżą, głównie podczas rekreacji, nauki, modlitwy, wycieczek. Ja w kwietniu zorganizowałem wicedyrektorom szkół wyjazd do Turynu i mówię, wy tego księdza Bosko gdzieś tam chcecie tej młodzieży pokazywać, jego model wychowawczy i trzeba tam do niego pojechać. Jedna pani mówi, 30 lat czekałam na to. Zawsze mi mówili, że pojadę, że zobaczę, że dotknę. No i wreszcie jest. Jednocześnie Towarzyszenie Młodzieży to świadome i celowe działanie oraz formowanie cech charakteru wychowanka. Próbujmy ten charakter również zmieniać. Mieliśmy w Lądzie taką konferencję na temat charakteru i faktycznie odnosić się do młodego człowieka, żeby on mógł poznać również rozwój siebie samego. Towarzyszenie młodzieży warto połączyć z wychowaniem do dialogu. I tutaj ja mam cały jeden paragraf wychowania do dialogu, ale o tym już wczoraj mówiliśmy, że to będzie zapewne przyszłoroczny temat, zatem nie będę tego rozwijał.
Konieczność umiejętności dialogowania. Ważna rzecz dzisiaj w rzeczywistości, w jakiej żyjemy. Mnie, tak jak profesor Formela, dużo nauczyło bycie w środowisku międzynarodowym, gdzie mamy różne kultury, różne podejście do życia i teraz trzeba każdego wysłuchać, do każdego podejść. I wreszcie koncepcja towarzyszenia wychowawczego zakłada wspieranie młodego człowieka w drodze do prawdy. Nauka ma nas prowadzić do prawdy. Jeżeli nie prowadzi do prawdy, to skończmy z nauką, bo nie ma po co się męczyć. Towarzyszenie to doświadczenie, refleksja i działanie. Towarzyszenie, wychowanie powinno być zwrócone na działania wychowanka. A więc kończąc już, każda chwila czasu jest cenna, a każdy czas, który dobrze spożytkujesz, będzie skarbem zdobytym przez ciebie. To jest myśl księdza Bosko. Ale ja na koniec podzielę się taką powiedzmy doświadczeniem. Właśnie ten obrazek. 2 lata temu jeszcze pracowałem w Koninie jako dyrektor szkoły, w duszpasterstwie i na któreś to chyba imię urodziny młodzież mi sprezentowała ten obrazek. Tylko że w miejsce księdza Bosko była moja twarz, a w miejsce tych wszystkich oni swoje twarze wkleili. No był to dla mnie wielki komplement, że taki pomysł młodzi mieli i to w obraz mi to ładnie oprawili i dali na pamiątkę. Do dzisiaj to mam. I myślę, że warto na to spojrzeć, że trwać i być blisko młodzieży to jest dzisiaj ważne wyzwanie dla nas jako pedagogów. Dziękuję za uwagę.